Czy są pewne reguły, wytyczne czy wymagania dla systemów, dla urządzeń dużych, dla maszyn, instalacji stacjonarnych, automatyki przemysłowej? Jak podejść do tematu kompatybilności elektromagnetycznej z lotu ptaka, z takiego większego punktu widzenia, gdzie łączymy gotowe komponenty, ale dokładamy okablowanie, prowadzimy to w odpowiedni sposób. Oczywiście, że są do tego wytyczne, dobre praktyki inżynierskie, Good EMC Engineering Practice. Zapraszam Cię na kurs wideo, kurs online dotyczący EMC, czyli kompatybilności elektromagnetycznej dla automatyki przemysłowej, dla maszyn i dla systemów. Jak projektować okablowanie, co to znaczy ekranowanie, gdzie łączyć te ekrany, jakie komponenty stosować, gdzie można popełnić błąd. Wreszcie jak wyglądają zjawiska fizyczne i jak rozpatrywać różne zalecenia, które znajdujemy w normach, jak je rozumieć, czy dotyczą nas, naszej sytuacji. To wszystko będę starał się przekazać Wam w tym kursie wideo właśnie dotyczącym szczególnego aspektu, czyli z tego poziomu PCB, płytki projektowej, przechodzimy na poziom wyżej, czyli łączenie różnych urządzeń, które teoretycznie każde powinno spełniać kompatybilność elektromagnetyczną, wymagania dyrektywy, ale czy tak jest? Jak to sprawdzić? Czy trzeba coś testować? Ile testować? I wreszcie, jakie mogą być zagrożenia z tym związane? O tym wszystkim będziemy rozmawiać. Czy C plus C równa się C? Pewnie wiemy już, że nie. Do tych zagadnień będą dodawane eksperymenty, pomiary na analizatorze widma, które pokazują, jak te zjawiska mogą wyglądać, pewne symulacje, żeby rozumieć temat. Moim zadaniem jest przekazać Tobie tak wiedzę, żebyś zrozumiał to zagadnienie, żebyś wiedział, jak odnieść to do praktyki, do swojego projektowego życia. Jak się w tym wszystkim odnajdywać. Mam nadzieję, że spodoba się Tobie ten kurs i na każdym etapie wyciągniesz coś dla siebie. A jeśli będziesz miał pytania, zachęcam do kontaktu. Tomasz Utkowski, EMC for Business, Akademia EMC. Do zobaczenia.